Dzień dobry, dzień dobry, kochani. No ja właśnie jadę <coughs> z moim tuktukarzem, naszym gospodarzem domu, po gaz, bo się skończył wczoraj. Robiłem pizzę, no niestety koniec gazu, przełożyłem moją butlę z domu, ale okazało się, że ja też mam mało gazu. A jedziemy uzupełnić. Co tu pozasłaniali? Czemu dziwne. Pierdziela ten nasz tuk-tukarz. Kurde, tak daleko ten gaz nie ma gdzieś koło nas bliżej. A, tutaj jest. Nie, jedzie dalej. Jedzie dalej. Wielkie lampy, wielkie.
O, na stacji ładują te gazy.
តែបើពេញវា ឡើង
តាប្រហែលខ្ញុំ មិនសូវដឹងទេណា
បាទ គាត់តែចេះអឺអាហ្នឹងចំណុះសាមសិបពីរលីត្របងតែបើមកពេញវាមកសាមសិបប្រាំលីត្រអានេះខ្ញុំបញ្ជាក់បងបាទ
ហឹម
ឥឡូវបងដាក់មក
Na full, full.
មកហ្វូលចេះមកពុញ
<laughs>
ខ្ញុំខ្លាចតែវត្តដឹងថាហ្គាសប្រើប្រាស់ផ្សេងយកហ្គាសឡានអីផ្សេងអាវា តែមួយទេ
អត់ទេ បងអត់ទេជាមួយគ្នាទេហ្គាសដុតឆេង
យើងអត់មានអាហ្គាស
អូមកបញ្ចូលទៅរហូតហ្នឹងបងធុងអាធុងប៉ុណ្ណឹងក៏ មាន
អានោះមាន សេវាកម្មដល់ដល់កន្លែងអត់ណា អត់មានទេ ទៅខាង ក្រុមហ៊ុន
អត់មានទេបង បាទ ដោយសារអ ឺខ្ញុំខាងបុគ្គលិកគឺខ្ញុំចាំតែតែ តែ ហ្នឹងទេចាំតែបញ្ចូលទេបង
តាម បញ្ចូល បាទព្រោះឃើញពីនេះអានោះកន្លែងផ្សេងខាងខាងក្រុមហ្គាសតសម័យផ្សេង ធំ ហ្នឹងហើយ
អាហ្នឹង ក្រុមហ្គាសផ្សេងបងអា ក្រុមហ្គាសហ្នឹងគាត់គិតគីឡូទេ
គីឡូ
គីឡូហ្នឹងចំណុះវាគីឡូដប់ប្រាំមួយគីឡូចុចបីហ្នឹងគីឡូបង តែបើហ្គាសបើហ្គាសវាមកសាមសិបពីរលីត្រទៅសាមសិបបីលីត្រតែបើថានេះតែត្រឹមតែសាមសិបពីរលីត្រទេចំណុះ តែមកពេញឡើងដល់សាមសិបប្រាំតាមពិតពួកនេះគេមិនសូវចង់ឲ្យប្រើខ្លាំងខ្លាំងពេកទេ
ហឹម បាទ អ្វីដាក់ពេញតិចទៅដាក់មកមកឃើញអានេះខ្ញុំនេះតែប្រាំមួយគីឡូសិបគីឡូ
ហើយខ្ញុំដាក់សាមសិបគីឡូ
I co?
នេះខ្ញុំដាក់អប់ណា
Koniec.
គាត់ឲ្យ
O proszę, tutaj się smażą te placki ziemniaczane. Magda robi dzisiaj. Już dawno nie jedliśmy. I w piecu jest kurczak. Się smaży, piecze. A, no kurczaczek.
No i sałateczkę robimy jeszcze dzisiaj, nie?
A, i jeszcze sałateczka, tak, zapomniałem to, to ująć.
Warzywa się gotują.
I salatka będzie, marchewka, ziemniaki. O, i jaki fajny, jak to się mówi, kolesław?
Kolesław, kolesław.
Sałatka kolesław na obiad.
A te są upieczone już w garnku. Placki, jak podniesiesz.
Tak? O, niam, niam. Fajny garnek w końcu się przydaje. Ja to lubię, takie garneczki. A la kociołki, nie? Tak, jest. Przyszedł tu nasz nowy kolega, Rafał, nowy Polak z Siem Reap w Kambodży.
Witam serdecznie.
Ma zamiar tu trochę posiedzieć. Dostałem od niego prezencik urodzinowy. Jedna butelka, a nie wiem czemu pisze pięć. <laughs>
Bo jakości pięć.
A, o jakości pięciu. No, już obiad mamy tutaj zastawiony.
Jeszcze herbata.
Jak to mówią po naszemu, zastaw się, a się wystaw. Także, co byś potrzebował?
Chusteczkę?
Tam są.
No. Dobra, to my sobie będziemy już zajadać.
Chusteczkę, panie, bo przecież zapomniałem, że żyję w ciepłym klimacie.
O.
I tutaj klej nie, nie stęknie, tylko od razu się leje jak woda, nie?
On nie, on szybko wyschnie ten klej.
Ale nie chodzi o to, polałem po prostu po całych okularach, po wszystkim.
A. No co ty?
Madziu, wrzucić ci bułeczki do pieca?
Tak, możesz.
Także coś czuję, że bez acetonu się nie obędzie.
No. Okej.
Masz, masz do paznokci?
Nie mam.
Niestety nie ma już.
No nic, to kupię sobie na mieście, bo ja już mam palce polepione i wszystko. Wiesz, chciałem krople, ale zapomniałem, że przecież
Nie mam.
No, buły w piekarniku trochę mi się przesunęły, ale nic się nie stało. Także niech się pieką.
osiemdziesiąt żeby... Oni są oczywiście nawet bardziej. Ja się przeprowadziłem.
Dobrze.
I co, daleko masz od siebie tutaj?
E, kilometr sto, jakoś tak jest.
Ile zapłaciłeś? Pięć tysięcy.
Za samochód dałem siedem, bo samochód.
A,
Aha.
Tuk-tukiem byłoby taniej, nie?
samochodem.
Ale tak jak mówię, nie dotarłbym tutaj suchy za żadne pieniądze na sto procent. Bo tak jak mówię, no po drodze, no nie da się, no nie, po prostu się nie da, no.
Wiesz, że myślałem, że żartowałem o tym samochodzie, że żartujesz o tym samochodzie?
Nie, naprawdę wziąłem samochód, bo mówię, bo, bo by się nie dało.
No.
Po prostu nie ma takiej możliwości.
Dobra, siadajcie, jemy. O, tutaj mamy bułeczki, się upiekły fantastycznie. Nierówne, bo nierówne, bo tam na szybko dla nas tylko tak, ale elegancko.
No tylko dla nas.
Chodzi o jakość pieczenia, jaki kolorek. Super.
Jest różnica kolosalna, nie Magdaleno?
Tak. Weź przełam jedną bułkę na połowę. Ale to ja przełamię chyba.
A jeszcze gorąca jest.
To ja przełamię.
No to przełam.
Będzie gorąco. Taką małą wezmę.
No.
Jest zupełnie nawet inna struktura jest tej bułki.
O, no. To daj koledze, niech co tam posmakuje, jak mu przestygnie trochę.
Dziękuję bardzo.
Tu proszę.
Uwa. Ciepłe.
No.
Ciepłe, bo jestem ciekawa jak...
Ale mamy coś zimnego.
Ładnie to.
Także jak kurczaczek wyszedł, smakowało?
Bardzo dobry.
No i super.
Bardzo dobry. Sałatka również.
No. No i jeszcze hit dnia, tak naprawdę to to jest hit dnia. O.
Placki ziemniaczane jak u mamy.
Plachy ziemniaczane, to jest coś nam.
I sos, i sos czosnkowy, te tzatziki.
Kurczak to wszędzie można zjeść. No i sos czosnkowy, dokładnie. Dobra, działa.
Nie no, działa tak samo jak ma.
Chyba już doszło.